Zobaczymy. No nie, no nie, tylko mi nie mówcie, że jakieś kolejne update'y są. Codziennie update'y. Co oni robią z tą WW? Co chwilę ją rozbudowują, zaraz trzeba będzie zrestartować. Mówiłam. <laughs> No minus tego mojego wyzwania jest taki, że nie ma konkretnych teamów takich, tylko z chłopakami rozpisanych tak mocno super hiper. W sumie, Bruno, powiem ci, że to nie tylko w HSR-ze, ale w każdej z tych moich gier, bo ze mnie nie jest taki ten <laughs> Uber Pro gracz. Ja tu przychodzę się dobrze z wami bawić i sobie popykać w gierki <clears throat> dla takiej tej, no to zresztą widzicie, że taki ogarniacz słaby. Nigdy nie byłam dobry ogarniacz w gry komputerowe na komputer. Mhm. Archie, słuchaj, każde podpowiedzi są na propsie. Wiadomo, to wszystko wiecie. To jest też fajne, że możemy sobie tutaj tak fajnie podyskutować na te tematy. Znaczy wy sobie dyskutujecie, a ja próbuję zrozumieć i nadążyć za tą dyskusją. <laughs> Bo no widzicie, no nie ogar <laughs> jestem i trzeba mówić, nie łącz tego z tym na zasadzie tego zielonego z tym niebieskim, niż bardziej konkretnie. Nie, śmiechy, kichy, ale no to wiecie, no taki niedzielno-sobotni gracz ze mnie, nie? Ale to mi sprawia dużo frajdy, dużo frajdy. Ale żałuję, że dzisiaj nie zdążymy Robloxa. A propos frajdy. Mam taką ochotę na przebudowę kuchni w Robloxie. <clears throat> Tam w tym naszym żyćku. Że na przyszły tydzień, tylko jak przyszły tydzień? W przyszłym tygodniu nie mogę zrobić dłuższego w weekend, w sobotę, bo mam dużo rzeczy do ogarnięcia. Ale w czwartek zrobimy strumyk, rysunek DIY, co zostało mi zasiane ziarenko i w czwartek będzie ten obrazek rysowany, i potem będą Robloxy. Jeszcze jeden kodzik jest do HSR-ka. Uuu. Ja sobie HSR-ka odpalę na telefoniu i sobie wpiszę go ręcznie, bo już nie będę się teraz przełączać. <clears throat> Niech ta wuwa się ogarnie. Ale żeby... <clears throat> Ale muszę, wiecie, muszę tutaj sobie wpisać ten kodzik, póki... Anaxa z Argentim. O, to ja bym nie narzekała na takie połączenie. I do tego jeszcze niedziela. Nie wiem, kto czwarty, ale też by się tam pewnie dobrze czuł. Ale Argentiego to ja chyba jeszcze nie mam, co? I zobaczcie, tu leci pociąg, tu lecimy w tematy te. Dobrze, ale kodzik trzeba wpisać. Kodzik jest podany. Tak jest. Słuchajcie, na super hiper kodzik do HSR-ka na Twitchu, moi drodzy, wleciał od Mel. Także ja już sobie tu wpisuję. Tylko gdzie tu się wpisuje w tym? O, znowu, znowu. Bulo, się dzięki za wykorzystanie chłopaków tutaj do walki. Ale dzisiaj chłopaki mają trening na wszystkich tych. Uwaga, wpisuję kodzik. Jakaś mini klawiaturka mi się wzięła, pojawiła, nie wiem czemu. B, 3, 6. D, C, T, D, C, T, C5, S, Z, 7. Dobrze. <clears throat> Redeem successfully. Dziękuję słońcu. 50 tych. Jak najbardziej na propsie. Jak najbardziej na propsie to jest. Dobra, moi kochani. Ja już to wyłączę, bo muszę baterię oszczędzać, żebym się potem nie wybrała na te urodzinki z rozładowanym telefonem. Dobra, my na razie nie będziemy iść w to super długie zadanie, dlatego że mam dosyć, dosyć mało czasu niestety. Co to jest za challenge tutaj? Ostatnio sprawdzałam. Aha, to jest ten symulator. Dobrze, to nie dzisiaj. To nie dzisiaj. Dzisiaj tylko dnióweczki. Dzisiaj dnióweczki trzeba ogarnąć. Bo zaraz się muszę malować i niedługo wychodzić. Taki jest plan.
Dobra, to w kółeczko zasuwamy. No, pieseł.
Yeah. Ha! First to the treasure. Brad salutes you.
Zawsze mi jest szkoda, jak biję tego szefa tych, dlatego że on mógłby dołączyć do naszego teamu, a nie być naprzeciwko. No, myśmy już tutaj chyba robili te. Zobaczymy, echo zostawię, od razu się zrobi dwa. No coś dzisiaj wuwa nie chce.
Brad salutes you.
Nie. Nie chcę współpracować.
Let the flames rise!
I z patelni go.
Uh-uh.
No i tyle go widzieli. I tyle go widzieli, moi drodzy. I mamy echo od razu. Od razu sobie zbiorę to, co tutaj ma do zaoferowania. I będę spylać, bo on mnie zaraz będzie tutaj chciał przeatakować.
First to the treasure.
Mówiłam, od razu już się odradza. Za szybko, za szybko, za duży stres. Dobra, sprawdźmy tutaj. Cyk, cyk. <coughs> Dniówence zrobionej zostało 16 minut. Niech no ja sobie sprawdzę, jak to wygląda stanu chłopaków. Tutaj te chłopaki są już ogarnięte.
To make a quick light I see my way clear.
Ten wymaga tutaj ogarnięcia. I teraz tak, może sobie popolujemy troszeczkę na tych exile'ów. Bo czemu by nie? O, i są nawet obok. Patrzcie, jakie wyczucie. Jakie wyczucie z mojej strony. Nie chcę zaczynać zadania, bo tam pisało, że jest długie. Długie i straszne.
Brad salutes you.
Same actor, different role. More passion. First to the treasure.
Tutaj widziałam. Co to się tu błyszczy? Co to? Ciekawe, czy się przyda do czegoś. Oni nie dają mi tutaj? No też dają. To czemu nie jesteście zaznaczeni na mapie? Ukrywacie się, tak? Incognito się ukrywacie. Już ja, <laughs> haha, już ja was znam. Tak jest. O. Są kwiatki do zbierania. I tutaj też. Ktoś nas jeszcze bił tu? O, tu jesteś. Snajpery. Okej, i teraz tu. O, skrzynka jest. Dobrze. Wezmę. Pożyczę. Odbiorę w sensie.
Brad salutes you.
O, tu kolejna. Co tu mnie w ogóle nie było nigdy wcześniej? What the hell?
Keep the tears
No i znowu ten szefo jest. No nie, najgorzej.
right behind you.
Miałam nie spamować się. Odruch. Odruch jeszcze nie do ogarnięcia, ale się kiedyś oduczę. Trochę zajmuje czasu, ale dam radę. Uff. Przepraszam was. Ale ten poranek naprawdę nie należy do najlżejszych.
Ooh, any wine inside?
Wykończył mnie nerwowo. Oj. No i co? I ciebie nie można odblokować. No nic, no kiedyś przywrócimy do tematu. Nie nowy kodzik? Ale i tak zadziałał, to najważniejsze. <laughs>
First to the treasure. Beyond my beloved horizon. Brad salutes you.
Oj. No, to wcale nie zasypiam. Nic, a nic. Kto zasypia? No chyba nie ja. O nie, jakieś nowe trofi to i to jeszcze z taką owieczką, to chyba znaczy, żeśmy upolowali za dużo już. Gra mówi, za dużo upolowane. Kurczę, wiecie co wam powiem?
First to the treasure.
Coś chciałam powiedzieć, zapomniałam. O, tu cooking jest. A zaraz, zaraz sprawdzimy ten cooking tutaj. Tu trzeba robić tą misję z gotowankiem. A propos pirackich tych, to piracki kubek na wodę. Moi drodzy. No i ile tutaj jeszcze do tego zadania? Nie wyskoczyło. No nie wyskoczyło. Kiedy ja tę rybę złapałam? Znowu coś mi ominęło. <laughs> No na make-up trzeba tak troszeczkę, troszeczkę koło godzinki będzie przeznaczyć, bo to zawsze wiecie, jak rozmawiacie, jak się rozmawia, jak się czyta, się... <laughs> Mel, no ładne rzeczy. Dzień pirata dzisiaj.
First to the treasure. Brad salutes you.
First to the treasure. Słyszeliście, brata.
Uh-uh.
Jak prawdziwy pirat. Save me, boss. Matko jedyna. No. Dobra, ten idzie, już go odpuszczę jego jednego. Niech ucieka, no. My idziemy dalej być brutalni. No gdzie te? No, na górę trzeba wejść. A to jest aż nieprawdopodobne, że tu na górze nie ma tych jakichś teleportów w ogóle. What the hell?
Brad salutes you.
Proszę nie bałaganić. Nie zostawiamy skrzynków bez opieki. Co to za jakieś porządki?
Climax of the show! Same actor, different Roll. More passion. Ah, focus, will you?
Może skrócę makijaż, bym się tak jeszcze na pół godziny walnęła, słuchajcie, bo coś się tak zaczęłam dosyć mocno źle czuć. Może dzisiaj sobie odpuścimy ten strumyk makijażowy, co ja bym sobie poszła się drzemnąć, jak myślicie?
Ooh, any wine in sight?
Tak na tę chwilę. Wiem, że obiecywałam i wiem, że strasznie chciałam z wami posiedzieć, ale tak się nagle mi zrobiło słabo.
First to the treasure.
Chociaż może. Myślę, że nie pomysł. Kurczę, felek. Ten deszcz tutaj. Powiem wam, że ło, panie. Aż mnie tak teraz... No to jak jestem przeziębiona, to mam takie akcje. Czuję się dobrze, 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 nagle buch i kurde, dopada jakieś takie mnie dopadają te nieprzyjemności. Ale zrobię zdjęcia tego make-upu i wam potem pokażę. Tylko ja mam problem, bo lubię się z wami siedzieć i się z wami rozmawiać.
Brad salutes you.
Ale może faktycznie się pójść położyć, to byłoby tak teraz, zwłaszcza, że wychodzę i nie będę miała kiedy w czasie dnia się ogarnąć i od ten.
I know.
Słuchajcie, kochani, to może faktycznie ja się pójdę teraz walnąć, jeszcze spać, makijaż sobie zrobię, będzie na vlogu, bo chcę zrobić sobie fajny tęczowy taki. Pokażę wam go na vlogu, ale teraz jeszcze taką sobie zrobię power napa 20-minutowego do pół godziny jeszcze. I słuchajcie, bardzo was przepraszam za to, że kończę teraz dzisiaj ten strumyk, ale po prostu no, dopadło mnie na maksa. Także dziękuję wam, kochani, za obecność tutaj ze mną od rana.